Dawid, dzisiaj nie wiem, co się stało z Adrianem. Nie chcę, bo także i teraz będziemy budować coś sobie. I może dzisiaj będziemy budować, może będziemy budować może kolejny ten, budu, ten, kolejny ten zjeżdżalnię dla Adriana, jak będziemy szukał. Z takiej chyba wysokości. Mhm. Tak. Bo tak trzeba. Jedno do przodu. Później jeden w bok. Później jeden w bok. Teraz jeden w bok. I teraz będziemy musieli budować tak. Fontanny. Kolejna będzie tak. O tu. I teraz patrzcie, widzowie. Teraz mamy taką fontannę. Musimy mieć taką samą co ta. Bo patrzcie, tu, tu, tu. Cyk. Myk. Myk, myk. Patrzcie. I zaraz będziemy mieć prawie taką samą. Mm. Znowu mi się zmieściło. Zmieści, zmieściło. Patrzcie. Tu i tu. I, pra- i mamy prawie taką samą zjeżdżalnię. No i, prawie, i teraz tu. Mhm. Teraz tu i tu. I tak. Teraz musimy tu i tu. I teraz tak. Tutaj musicie zrobić, tutaj jedno. Tutaj musicie mieć tak. Później musicie mieć tutaj cztery, cztery na cztery.
Patrzcie, i teraz widzowie musicie teraz tu, musicie zrobić, żeby tak było podobnie jak tu, dla tamtej. I tak, musicie teraz zrobić o tu. Mhm, teraz tutaj musicie mieć tak, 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 tak. Teraz tutaj musicie, widzowie, teraz musicie tutaj zrobić tak. Musicie mieć fontannę taką samą jak musi, moje, moja. Teraz musicie tak zbudować, tak, tak. Wtedy macie jeszcze taką, musicie mieć tak. Musicie, bo wtedy będą... Wiecie, że nawet zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo będzie smutno mi, jak nie zostawicie łapki i subskrypcję. Proszę. Dobijmy się pięć e, e, subów. Wtedy będzie piosenka. Chcecie mieć piosenkę? Chcecie? To subskrybujcie mnie. Patrzcie, teraz wylewamy tutaj wodę. Patrzcie, tutaj teraz wodę, wodę, wodę. Patrzcie, musicie teraz zrobić, teraz musicie wziąć o, o, o te bloki. Tu, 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 tu. Teraz pochodnia. Tu, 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 a tu. Patrzcie, teraz macie prawie, mamy już skończone to.
I teraz mamy u tutaj i mamy, widzowie, skończone i widzimy się w kolejnym odcinku.